Siemano koniaro i koniarzu, dzisiaj jest kolejny odcinek, a w nim pokażę wam bliźniacze konie w Star Stable. Ale oczywiście zanim do tego przejdziemy, ja jak zawsze chciałabym podziękować moim trzem ostatnim subskrybentom. A tym razem są to Alanna, Kepi Heaven Stali Ash oraz Kitty. Jeśli chcesz mieć możliwość pojawienia się w kolejnej liście na kolejnym odcinku, to pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał oraz kliknąć w dzwoneczek. Dobra widzowie, jest to dość nietypowy filmik, ponieważ ostatnio zauważyłam pewną zależność i są to właśnie konie bliźniaki w Star Stable. Zaraz wam pokażę, o co dokładnie chodzi. Mamy różne zestawienia koni i to generalnie może wam pomóc w kupnie koni, jeśli nie wiecie jeszcze, jakie kupić, ponieważ zauważyłam, że dużo, dużo koni bardzo się powtarza i w większości ich budowa jest bardzo podobna do siebie oraz ich maść. Zrobiłam ten film dla was, żebyście może przemyśleli, jak jeszcze nie wiecie, jakie konie kupić. Zacznijmy od pierwszego zestawienia, to później jakoś pójdzie i będziecie wiedzieć mniej więcej, o co chodzi. Mamy ze sobą, proszę państwa, kuca Dartmoor oraz kuca gotlandzkiego. I są to konie, które są bardzo, bardzo do siebie podobne. One praktycznie są takie same, no popatrzcie na ich maści. Jeszcze budowa po prostu praktycznie się zgadza. A trzeba przyznać, że cena tych koni się różni. No jak stoją obok siebie, to moim zdaniem są to jak najbardziej konie bliźniaki. No i jeśli chodzi o kucy gotlandzkie, to one znajdują się na Półwyspie Południowego Kopyta, a kuce Dartmoor na farmie Steve'a. Dobra, wykorzystując moment, że jesteśmy na farmie Steve'a, przejdźmy sobie teraz do Pasofino, moi drodzy. Tak, jak widzicie, mamy tutaj tego siwego Pasofino, kosztuje on dziewięćset pięćdziesiąt Star Coins i ogólnie bardzo, bardzo on mi przypomina tego Tennessee Walkera. Cena różni się nieznacznie, bo o pięćdziesiąt Star Coins American Saddlebred jest tańszy. Ogólnie wygląda troszeczkę, jakby był wcześniejszą fazą tego Pasofino, bo wiecie, bo konie siwe ogólnie na starość jaśnieją. Jeśli chodzi o Pasofino, tak jak już mówiłam, znajdują się one na farmie Steve'a, a American Saddlebred na ranchu Starshine. Przechodząc do naszej kolejnej pary bliźniaków, znowu wracamy do Pasofino i chodzi mi tutaj o tego srokatego. W każdym momencie możecie kupić jego brata bliźniaka, za którego uznałam tego fryza. Jest to taki specjalny fryz, ale wydaje mi się, że jak najbardziej jest zbliżony maścią właśnie do tego Pasofino. Jeśli chodzi o cenę, to one praktycznie się niczym nie różnią, ale tak jak mówiłam, jest to taki poradnik dla was, bo możliwe, że się wahacie między jedną rasą a drugą, albo szukacie jakiejś swojej ukochanej, ulubionej maści. W celu odwiedzenia kolejnych bliźniaków udałam się do stajni Złotych Liści i uwaga, oba te bliźniaki stoją obok siebie. Proszę bardzo, ja tutaj je sobie ustawiłam. Mamy belgijski koń gorącokrwisty oraz koń One praktycznie wyglądają tak samo. No nie mówcie, że nie. W sensie brakuje może temu Belgowi jakiejś łatki tu i ówdzie, no ale nie mówcie, że one nie wyglądają jak bliźniaki. Jeszcze są naprawdę bardzo podobne do siebie budową, więc wydaje mi się, że jak najbardziej można je uznać za bliźniaki. No a cena różni się o sto Starcoins aż, więc naprawdę zastanówcie się, którego konia chcecie kupić, jeśli bardzo zależy wam właśnie na tej maści. No i mamy kolejnego konika, jest to koń Chińczyk, kucyk Chińczyk, sorry, szynka, cokolwiek. Jeśli oglądaliście poprzednie moje filmy, to wiecie, on jest bardzo podobny do nikogo innego jak Bibi. Moim zdaniem jak najbardziej. Jeśli nie macie aplikacji Star Stable Horses, bo niestety Bibi musi być zakupiony w Star Stable Horses w aplikacji, inaczej się go nie da kupić, to możecie jako taki zamiennik i nawet z ciekawym plot twistem, że tak powiem, bo on ma taką fajną łatkę na oczku oraz z drugiej strony też ma łatkę na oczku. <laughs> Jest to właśnie ten koń Chińczyk, który moim zdaniem jak najbardziej mógłby być bliźniakiem naszego ukochanego klubowego kucyka Bibi. Kolejnym zestawieniem jest znowu koń Chińczyk, tak, ponownie. I on jest tym razem w zamian za kuca islandzkiego. No chyba że na odwrót, zależy jak chcecie <laughs> kupować te konie. Ale w sumie ten kuc islandzki to już nie jest kuc, bo z tego co widziałam, to oni chyba już zmienili, że to jest koń islandzki. Tak czy siak, oba te konie wydaje mi się, że są jak najbardziej bliźniacze, wyglądają jak bracia. Jeśli chodzi o ich lokalizację, to oczywiście koń Chińczyk znajduje się na południowym kopycie, a Island w Nowej Grani. No i oczywiście kolejne porównanie kuca gotlandzkiego, tym razem i Chińczyka. Są to oczywiście konie, które się znajdują na południowym kopycie i moim zdaniem mega są do siebie podobne. No praktycznie to jest ta sama maść. No a cena różni się o pięćdziesiąt Starcoins. Kolejna para to ponownie Chińczyk oraz tym razem stary kuc walijski. Ja wiem, że to jest stary kuc, no ale patrzcie, jak cena się różni. A jeśli chodzi o maść, to jest praktycznie taki sam, może ma inne odmianki, to fakt, no ale kucyk, kucyk, maść ta sama, powiedzmy, że tak. Wydaje mi się, że jak najbardziej się zalicza do bliźniaków. Oba te konie znajdują się na południowym kopycie, jednakże stare Walijczyki stoją tutaj przed wjazdem, zaraz po prawej stronie, jak się jedzie do chatki Hermita. Para bliźniaków jest to Island oraz Best Hair Curly, z tego co pamiętam, więc później przejdziemy sobie do dużych koni. No ale mamy tutaj tego srokacza, no i nie mówcie, że one nie są do siebie podobne. Cenowo oczywiście, jak widzicie, bardzo się różnią. Oba te konie znajdują się w Nowej Grani. Beskir Curly znajduje się w mieście, a Island poza miastem. Cena mówi sama za siebie, a jeśli chodzi o wzrost i budowę, to wydaje mi się, że są bardzo zbliżone do siebie. No i uwaga, przechodzimy do dużych koni, dużych bliźniaków, że tak powiem. No i zaczynamy z grubej rury, ponieważ oba te konie są duże i zdecydowanie takie zimnokrwiste, bym powiedziała. No i na farmie Steve'a mamy oczywiście Shire i jest to taki skarogniady Shire, podpalany, o ile się nie mylę. No i bardzo, bardzo podobny według mnie jest ten Percheron, który kiedyś był tylko w aplikacji, ale teraz już normalnie znajduje się na farmie Marleya. No i nie mówcie, że to nie są bliźniacy. Może budowa nie jest identyczna, ale wielkościowo są bardzo, bardzo podobne. No i kolejny koń to kolejne dwa duże konie. <laughs> Tak czy siak mamy ponownie Shire, dużego siwusa. No i tym razem jest to kop irlandzki aka Tinker. Cenowo, jak widzicie, się różnią, więc zastanówcie się przed zakupem waszego siwego wielkoluda. No i Shire znajduje się na farmie Steve'a, za to kop irlandzki w Valedale. I kolejna para są to dość normalne konie. Tak, w końcu przeszliśmy do normalnych koni. Jest to Pasofino, który znajduje się oczywiście na farmie Steve'a, oraz jorwicki koń gorąco krwisty, który jest znacznie tańszy od Pasofino, a wygląda bardzo, bardzo podobnie. No i stoi on w księżycowym sierpie. Kolejne zestawienie to kolejne dwa wielkoludy. Wracamy do wielkoludów. Jest to ponownie na farmie Steve'a, czyli Shire, oraz kop irlandzki w Valedale. One oba są takie karusy z odmiankami. Oba bardzo mi przypominają konia Meridy. Cena, jak widzicie, się różni. Oba konie są duże i maści mają praktycznie takie same. Kolejne konie są oba gniade, co prawda Marwari i Arab, i Marwari ma troszeczkę inną odmiankę, jednakże dałam te dwa konie obok siebie, ponieważ według mnie mają praktycznie tą samą budowę, albo bardzo zbliżoną, taką delikatną, więc jeśli lubicie takie konie oraz szukacie właśnie gniadej maści, to wydaje mi się, że jako konie bliźniaki jak najbardziej te dwa do siebie pasują. Marwari znajduje się w Nowej Grani, a Arab przy młynie Goldspurów. No i zostajemy przy Nowej Grani, ponieważ dwa następne bliźniaki znajdują się praktycznie obok siebie. Są to różne rasy, ponieważ jest to Achałtekiński oraz znowu Marwari. No i tutaj już praktycznie wydaje mi się, jakby było kopiuj wklej, tylko że na innym modelu. Kolejny koń to znowu Marwari w Nowej Grani oraz tym razem Arab. No wydaje mi się, że tutaj podobieństwo jest naprawdę, naprawdę duże, ponieważ jak widzicie, Marwari ma troszeczkę inny odcień grzywy od ciała, Arab tak samo, mają nietypową odmiankę na pyszczku, no i bardzo podobną budowę. No i przechodzimy sobie dalej, znowu wracamy na farmę Steve'a, gdzie jest Pasofino z maścią szampańską, żebym tak powiedziała, chyba tak się nazywa ta maść. No i jego koniem bliźniakiem jak najbardziej wydaje mi się, że jest Tennessee Walker, dosłownie taka sama maść, może ewentualnie troszeczkę jaśniejsza, no ale wiecie, nie wszyscy bliźniacy są dokładnie identyczni do siebie. No i wraz z kolejnym zestawieniem wracamy do kucyków, a są to myszate kucyki. No i jeden z nich jest to jorwicki kucyk, który znajduje się w Forcie Pinta i jest naprawdę tani w porównaniu do kuca islandzkiego, który jest w nowej grani. A jeśli chodzi o wielkość i maść, praktycznie takie same. Kolejne zestawienie są to znowu kuce, jest to kucyk jorwecki, ponownie srokaty, buano srokaty oraz Beskir Curly, który też jest właśnie buano srokaty i praktycznie wyglądają tak samo, może mają inaczej troszeczkę łatki ułożone, to fakt, ale cenowo jest ogromna różnica. Jest to naprawdę super zamiennik w momencie, jak nie macie odblokowanej nowej grani, a Fort Pinta jest dostępny dla graczy nawet bez Star Ridera. Tylko nie wiem, dlaczego jorwicki kucyk początkowy ma fioletowe nogi, ale to musi być jakiś mini błąd. Kolejna para to ponownie para z nowej grani i jest to znowu Beskir Curly oraz koń islandzki. Różnią się lekko odcieniowo, ale maść jak najbardziej ciemno-kasztanowata, o ile się nie mylę. Kolejne zestawienie są to kropciate konie, ponieważ jest to koń Appaloosa z Rancha Starshine, knapstrupy, które znajdują się w nowej grani około księżycowego sierpa. Cenowo, jak widzicie, różnica jest, a maść jest praktycznie skopiowana. Kolejne konie oczywiście też są kropciane i jest to jorwicki koń gorąco krwisty w księżycowym sierpie. Od razu jak wyszedł American Paint Horse na ranczu Starshine, to po prostu ja widziałam, że to już są bracia, to już są bliźniaki jak nic. Kolejne zestawienie, znowu kropciane, jest to Appaloosa z Rancha Starshine oraz Knabstrup z księżycowego sierpa. Wyglądają prawie tak samo, może Knabstrup ma ciemniejsze plamki. Kolejne kropciate zestawienie jest to oczywiście nasz klasyczny Appaloosa w czarne centki oraz Mustang również w czarne centki. Appaloosa z Rancha Starshine, a Mustang z Jodłowego Gaju. W Jodłowym Gaju możemy ponownie wrócić do Tennessee Walkera, który jest zniewalająco podobny do gorąco krwistego konia jorwickiego z księżycowego sierpa. Nie licząc odmiankę na pyszczku i nóżkach, są praktycznie takie same. Przejdźmy sobie teraz do trojaczków. Tak dokładnie, są to bliźniaki trojaczki, ponieważ S S O uwielbia dublować swoje konie, a pierwszy z tych koni jest to Knabstrup Jak widzicie, z tą dereczką, a jego bliźniaczymi braćmi są dwie apalosy, więc tamte apalosy to już w ogóle są bliźniaki jak z jednej matki, ponieważ nie wiem dlaczego S S O stwierdziło, że zrobi dwa praktycznie takie same apalosy. Kolejne zestawienie jest to, powiedzmy, moje wymarzone zestawienie, ponieważ są to dwa Izabelki i jest to belgijski koń gorącokrwisty, który znajduje się w stajni Złotych Liści, oraz koń arabski, który znajduje się przy młynie Goldspurów. Oba są bardzo kontrastowe, oba mają białą grzywę i odmianki na nogach. Kolejne konie to są znowu srokacze. Jest to Mustang z Jodłowego Gaju oraz jorwicki koń gorącokrwisty, który jest znacznie tańszy od Mustanga, ale wyglądają dosłownie tak samo. Do kolejnej pary przenosimy się do Srebrnej Polany i jest to koń luzytański oraz andaluzyjski. Konie są bardzo do siebie podobne i naprawdę wydaje mi się, że zasługują na miano bliźniaków. Następnym naszym zestawieniem jest to koń Selle Français Karus oraz koń fiński. Selle Français znajduje się w dworze Srebrnej Polany oraz koń fiński w Jodłowym Gaju. Co prawda różnią się nieco wzrostem, ale jeśli chodzi o tą maść i odmiankę jeszcze na pyszczku, to po prostu nie mogłam odpuścić tej pary. No i mamy chyba jedno z naj, najlepszych zestawień w tym odcinku i są to dwa kasztany. Jest to koń holenderski z dworca Srebrnej Polany oraz gorącokrwisty koń jorwicki z Księżycowego Sierpa. No praktycznie to jest kopiuj wklej, wszystkie odmianki, wszystko się zgadza. Następnie mamy dwa konie z Jodłowego Gaju, czyli praktycznie stoją obok siebie. I są to jedyne takie maści chyba w Star Stable, bo są to maści srebrne. Jest to oczywiście Tennessee Walker oraz Morgan, czyli koń Sid. Kolejnym zestawieniem jest ponownie Tennessee Walker oraz American Paint Horse z Rancha Starshine. Wyglądają praktycznie tak samo, jeśli chodzi o maść. Może Tennessee Walker ma troszeczkę więcej brązowego na grzywie. Następne zestawienie troszeczkę się różni od siebie, ponieważ jeden z tych koni jest magiczny, więc nie jest tak łatwo dostępny, ale właśnie chodzi o to, że jeśli bardzo wam się spodobała ta zwyczajna maść tego magika, to możecie ją kupić w Księżycowym Sierpie jako koń gorąco krwisty jorwicki. A nasz magiczny przyjaciel jest to nikt inny jak po prostu Pegas, tylko że w swojej zwyczajnej maści. Następnie przechodzimy znowu do wielkoludów i mamy Perszerona, siwego Perszerona oraz siwego ziemniaczka, czyli Ardena, który znajduje się w Valedale, a Perszeron na farmie Marleya. Kolejne zestawienie jest to ponownie koń ardeński, jest to gniady Deresz oraz Mustang, który wygląda praktycznie tak samo. Ja wiem, ich budowa jest troszeczkę inna, ale maść praktycznie skopiowana.
Następnie mamy ponownie wielkoludy, a jest to Gniady Shire z farmy Steve'a oraz Clydesdale z Dundul. No dosłownie te konie są mega do siebie podobne i budową, i maścią. Wydaje mi się, że jedno z najlepszych porównań. No i wracając do Pasofino, mamy kruczo-czarnego całego Pasofino, a jeśli chcecie kupić całego karego konia, ale żeby nie był to Pasofino, to znacznie taniej macie w stajni Złotych Liści konia trakińskiego, też jest kruczo-czarny. Ogólnie jest dużo karych koni w Star Stable, jest też Arab, więc można by robić tu inne zestawienie, ale wydaje mi się, że budową najbardziej są te dwa do siebie podobne. Wybrałam te konie również dlatego, że ich cena różni się bardzo od siebie. I moi kochani, na koniec zrobię wam troszkę takie zbiorowe zestawienie, ponieważ zauważyłam, że jeśli chodzi o budowę i maści, to Szwedy są bardzo podobne do Haflingerów. Haflingery znajdują się w Forcie Pinta, za to Szwedy w Dundul. Cenowo są znacznie różne, a jeśli chodzi o taki charakter, wydaje mi się, że są bardzo do siebie podobne. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że te zestawienia koni bliźniaków wam się podobały. Dajcie znać, która para jest wasza ulubiona. Jeśli macie jakieś pomysły na inne pary, to dajcie mi znać w komentarzu. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, dać lajka pod filmem. Wszystkie moje social media macie w opisie, a ja oczywiście jak zawsze przesyłam wam gorące pozdrowienia.